Siema widzowie, to jest ogólnie pierwszy odcinek z MineStara i trochę mniej montowany, ale no myślę, że będzie fajnie. Ogólnie dzisiaj no dużo się działo, mój kolega zginął z czterdziestkoma trójkami. Yy, no była fajna klepa, więc jak chcecie zobaczyć, co się działo, to oglądajcie. Prawie zabiliśmy dużo typów. No i ogólnie, no, widzimy się już w filmie. Idę pomóc, idę pomóc. Jem koksa.
No model niby nie wyrobię, jakby te f- nie stakowały mi hitów.
Czekaj. A, dobra. Czekaj, to jest kolejny, ja ich klepię, ja ich klepię. Nie, to się wytnie. Chodź tu, Muffin.
Pomóc ci?
Biję go, biję go, czapuś.
Ja, no wklejaj się, wklejaj się, Szwed. Wkle...
Przecież on ma taki dobry miecz, ja zginę.
No wklejaj się!
Wklejaj się w niego! O kurwa!
Ja będę go kry...
Wkleiłem, wkleiłem!
Ej, wy jesteś... No nie... Ktoś dzwoni na Messengerza, wypier papier.
Ty nagrywasz?
Ta, ale nie mów nic głupiego. Patrz, patrz, patrz.
Odcinek nagrywasz?
No tak, cicho. Znaczy, przepraszam widzowie, nie o kultura.
No.
dziesięć serc ma.
Lej go, le, lejcie go. Jak on będzie...
Zmianka, zmianka jeszcze.
A dlaczego ty się webów nie dodawać?
Ja nie mogę założyć walkę.
Chłopaki, poćwiczcie, a nie cztery na jeden.
Dobra. Mm.
Uważaj, czap!
Nie wiem, no co to jest za... No.
Czarek.
Boi się, kurde, i ucieka Elką, a...
No ja muszę telefon wyciszyć, wiadomo, jak ktoś na mesie dzwoni, a ja odcinek nagrywam.
Ja teraz zadzwoniłem dla jaj.
No to nie dzwoń, bo odcinek.
Możesz na chwilę iść na P V?
No potem no, bo odcinek robię.
Kur...
Ja se kopię,
A
Kurwa, nie mam T P
widzowie.
Kuldraj, Kuldraj jesteś?
U, tej pomocy.
Co?
Ej, chodźcie, chodźcie, mam go w webach, bez weba, bez antyweba, bez antyweba, chodźcie przed linię.
Czapu? Biegnę.
O kurwa.
Ja też.
No, on ucieka tam, to jest taki debil mały, słaby.
Ej, be, ej, tre, e, ten, siłka dwa, siłka dwa, szybko, siłka dwa.
Bo plecy, dawaj go bić!
Ej, a czemu wy się nie wklejacie w różne ten... Y, jakieś a, cyrki i
Nie
Weź tą
takie tam?
przeklinaj.
miernotę, chłopie.
No to mnie wytniesz, wytniesz mój głos.
Daj, lej go. Wyjdź z tej strefy, chłopie, ty grasz jak taki śmieć. Czy pod tą strefą tylko stoisz?
Ale wy dwa na jeden gracie.
No rel.
No stary nie, ta dwa po jeden, no kolega już przyszedł. Mm.
Muffin.
To. On ma Elkę słab.
Ej, ja jeb muffin.
Widzę, widzę. Nie wiem,
Żyję, żyję.
Black Bob, jesteś?
jak ci pomóc.
Black Bob?
Helping, need helping, need helping, need helping.
Pomóż mi, bo ja nie wyrabiam.
Lecę.
No. No i co to za dziw biją?
Jestem. Jestem czapuś.
Nie wiem, mm, to nie miałem na pasku webów, bo zlizał.
Na luzie.
O.
No, mamy z tym sojusz.
Kuldraj
No dobra.
Nie bij go, nie bij go.
jesteś?
Co?
Y, y, powtórz,
Pa, przyleciał.
Dawaj, on ma miecz trzy, on ma miecz trzy, cztery.
co robisz, powtórz, co masz na openingu.
Pa, piko, piko, piko! Nie ma, no co jakby...
Kurwa. Cztery boxy.
Plecy.
Dawaj.
Sześć galaktycznych, dziesięć gwiezdnych.
Ja biję, ja biję! Aha, a kur...
Patrz, kolejny, webuj, webuj
Ile rapy box?
Nie bij go,
full, webuj full.
Trzy?
to jest nasz sojusznik chyba. A, dobra.
Jak twarz to już jak mnie bije?
Biję, biję go, biję go.
Na rapy otwierasz trzy rapy boxy.
Domkuj, domkuj.
Cztery.
Ta domkuję, staram się, bo jestem w webach teraz, no.
Cztery. A o której jutro jest aktualizacja, wiesz?
Dwudziesta chyba.
No,
Jo, tak późno. Co za c- grają?
no nie mów tak.
No tu do łebów.
A, przepraszam.
Łeba mu daj.
YouTube i to tylko żart.
Pa, lej go, lej go, lej go!
Muffin zdycha.
On, ja musiałem...
Ale...
No nie przeklinaj.
Patrz co tu się dzieje, patrz co tu się dzieje, patrz co tu się dzieje.
Ej, patrzcie, miodek, patrzcie.
Ej, wklejamy się tam na dół?
Miodek, miodek.
Czekaj, nie, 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 nie wklejamy się.
Nie, my tam zginiemy.
Wrzuciłem jakiegoś aspiranta tam.
Wjeżdżaj, jeźdź, ja, jedź.
Pa!
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie za mną.
Pa! Czekaj, zabiję!
Dawaj.
Prawie zabiłem.
Bij.
Ja widziałem.
Tu jest domek.
sto pięćdziesiąt użyć na bani, czapuś.
Wywalony.
Zabiję typa, miecz trzydzieści jeden, czterdzieści jeden.
Czapek c...
Widzę, Muffin, jestem z tobą, jestem z tobą, Muffin.
Muffin, jesteśmy z tobą wszyscy.
Dwóch tu ma kratkę, dwóch tu ma kratkę. Weź go za domku, ja tam wejdę, weź mi to za domku z nimi.
Łeba mu dajcie, debile, no. A kogo ja ekran oglądam?
Idę.
Kur...
Czapka jego.
Muffina.
Domkujcie tego mafina tam.
Muffin, wejdź tam.
Jak Muffin to ma sto trzydzieści na banie i się w domek wpierdala. A czemu wełną nie zamurujecie, ziomka?
Patrzcie, ja go buduję, on jest w domku, on nie wyszedł, on nie wyszedł, dawaj go. Czy ja mam się wkleić?
Nie, zorał.
Jak to?
Wełną murujcie, idioci.
Co wy gadacie, no on...
Uważaj, Muffin. Miecz trzydzieści trzy tu jest, czy tam trzy, nie, trzydzieści cztery.
czterdzieści jeden on mi.
To jest miecz trzydzieści cztery, uważajcie.
O pomocy.
O ten nie.
Kapuś, to jest miecz trzydzieści cztery.
Sorry, jak coś to żartuję, nie obrażaj się na mnie, żeby nie było potem.
No nie, no bo ja cię mutuję zaraz. Jeszcze raz coś powiedz.
Dobra, już, już.
Dawaj. Opery.
Ten ma miecz, ten ma miecz, ten ma miecz.
I elytra swapera.
No.
No, słabiaki. Pa, dawaj.
Trochę jak ty.
On ma, on ma miecz cztery jeden, miecz cztery jeden, łebujcie. Ajajaj. Da mi ktoś trochę łebów?
Masz.
Kubo, nie złapiesz niczego, jak typa zabijecie.
Pa. Lej go.
Daj bić!
Lej go. Nie mam, nie mam już drewna, lej go.
Ja mam, ja mam.
Domkuj, domkuj, full. Set. Rób im pojedynczą, rób im pojedynczą.
Wejdź, Muffin, z nim, wejdź w kratkę.
Nice.
No mam!
Nie, nie, góry nie zabudowuj, góry nie zabudowuj, zniszcz tą górę.
Dobra, ma, masz pojedynczą, masz. Dobra, dobra.
I łeba na banie, łeba na banie, na banie łeba, na banie łeba.
No,
Ja będę odknokował tych, co próbują odkopać. Na banie daj mu łeba. Nice.
no dałem.
Muffin, lej, lej, lej ich.
Ej, odkopują, odkopują.
Odkopują? Daj, zabudowuj. Ja będę ich bił, ja będę ich atakował. No spokojnie, nie odkopią. Muffin, lej.
Ej, elytrą go biłem.
Muffin, ty elytrą go bijesz.
Teraz to już nie wyrobię, jak ja go elytrą.
Muffin odkopał, no buduj, zabuduj go, proszę. Oni odkopują, ale ja im nie daję.
Odkopują.
Łeb na banie, łeb na banie ciągle im dawaj.
Dałem, dałem, dałem.
Ja mam dziewięćdziesiąt na bani, panowie, ale okej.
Zabuduj, no. Ej, kolejny się wkleił.
Ej, się wkleił we mnie jakiś dobry gracz.
Muffin ginie.
Ej, musicie mnie odkopać,
Muffin ginie w domku.
Dobra, odkopuję cię, Muffin, odkopuję cię, Muffin, uciekaj.
odkopujcie mnie, odkopujcie mnie. No ja mi bania pada, w tym jest problem.
Masz antyweba, uciekaj.
On, od...
Uciekaj, Muffin.
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Ja, oni się na mnie fokusują. To ja zapraszam, ja wiem, ja zapraszam, ja zapraszam beserek ich.
To idź na tą strefę. O, antyweba ci zaraz dam. Dobra, przeżyłeś. Ja chwilę później udaliśmy się za pogoń za jednym z graczy na strefę bezelek. Jednak to nie była najlepsza decyzja.
Ja dam radę.
Muffin, oni cię fokusują, uciekaj.
Mi bania, musicie mi ich rzucić, kup, kur... Dobra, nie, oram po prostu elką.
Dobra, ja też oram elką, no.
No nie no, musi, musicie, no nie dam rady, no ja się wyjebię, no.
Odbij się od Metina. Od Metina się odbij.
No spokojnie.
W stronę.
Biegnij tam. Nice. I...
Gdzie ty jesteś?
No ale widzisz, musisz go ten, musisz go zająć, zajmij go,
Ze mną?
No, staram się ich zajmować.
bo mi bania. No widzisz, no będą mnie knokać.
Oni mają marchewki, oni mają wszystko, Muffin. Postaraj się uciec.
Oni mają marchewkę, no.
Nie wiem, nie wiem jak ci pomóc.
Trudno, ja pier...
On ma marchewkę, on ma marchewkę.
No kur... Co to jest, no?
Nie bij, debilu się.
Łeby, Muffin, łeby stawiaj pod nogi.
Dobra, ja logam na beselek, ja logam na siłce dwójce, ja logam na siłce dwójce.
To ja knokam, ja, ja odciągam.
Musisz ich odciągać, ja lognę.
Wiem, ale oni są przy...
No mnie to...
przy...
Ej, to na spawnie, mnie to, mnie na spawnie będzie teleportować, czy jak?
Nie.
Tak, Muffin, ja ich knokam z parkura.
Będziesz na stop na tej...
Tak, jak zlogasz, to masz spawna.
Uważaj, lecą parkurem. Nie, nie sknokam, on jest z tobą, musisz uciec.
Albo no, nie wiem.
Wyskocz z tego.
Sorry, ziomek, nie.
Nie ma chuja.
Kolegę tu zawołali, no nie mam opcji. No wyjebałem się.
Tu już zginie.
Pomóżcie mi!
Jestem, ja jestem, tu odciągam ich,
Biegnę, biegnę.
Ja p***le, ale gang se zawołali, frajerzy.
odciągam.
Jak od... próbuję bić. Uciekaj.
Dam radę, dam radę! Bania mi jebła.
Nie, bo tam jest chłop z marchewką.
No i c***ałem się. Miecz mi oddało.
Widzowie, teraz chciałbym wam jeszcze poinformować, że dostaliśmy z Muffinem banana pyku za nic, więc teraz gramy sobie na Majsterze na boksie. Tu gra aktualnie tysiąc pięćset osób, a jest dwudziesta czwarta godzina. Więc tutaj się fajnie gra, mamy dobre itemki, zdobywamy coraz lepsze. Więc na razie odcinki będą się pojawiały z Majstera. Jak będziecie chcieli, to z pyka też coś będę nagrywał. Ale no. Mm. Dobra widzowie, tym smutnym akcentem niestety musimy wykończyć nasz dzisiejszy film. No, więc jak chcecie więcej odcinków z Majstera, to piszcie. I co? No i elo, zostawcie łapkę w górę.